We wtorek dwudziestego września w Alwerni wbudowano kamień węgielny pod budowę Małopolskiego Muzeum Pożarnictwa. Obiekt jest częścią Muzeum Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego w Wygiełzłowie i Zamku Lipowiec, jednostki kultury województwa małopolskiego. To wyjątkowa chwila w historii pożarnictwa polskiego i małopolskiego, mówiła Iwona Gibas z zarządu województwa.
To dzisiaj zapisujemy w historii budowę Małopolskiego Muzeum Pożarnictwa, najstarszego Muzeum Pożarnictwa, które zostało założone w pięćdziesiątym trzecim roku tutaj w takiej małej miejscowości Alwernia przez pasjonata pożarnictwa pana Zbigniewa Gęsikowskiego, który zaraził swoją pasją rzeszę tutejszych strażaków, którzy wspólnie ruszyli w Małopolskę, w Polskę, zbierając bardzo cenne eksponaty.
Budowane Muzeum Pożarnictwa będzie niewątpliwie sporą atrakcją w Małopolsce, informuje wicemarszałek Łukasz Smółka.
Powstaje nowoczesny budynek, który oprócz tego, że będzie, będzie miał wystawę eksponatów, to również będzie miał funkcję edukacyjną właśnie dla rozwoju pożarnictwa w naszym województwie, ale też w naszym kraju.
Muzeum to w pewnym sensie hołd oddany panu Zbigniewowi Gęsikowskiemu, pasjonatowi pożarnictwa, uważa Marek Bębenek, dyrektor muzeum.
Aptekarz Zbigniew Gęsikowski poza swoją wiedzą i merytorycznym przygotowaniem po kolei zbierał te wszystkie eksponaty, których dzisiaj możemy powiedzieć jest cztery i pół tysiąca. W chwili obecnej no, musimy kontynuować to marzenie Gęsikowskiego, bo inaczej się nie da. Chcemy to robić i wiążemy z tym obiektem e, wielkie nadzieje.
Budowa zakończy się jesienią przyszłego roku, a w muzeum będzie można zobaczyć między innymi zabytkowe wozy strażackie i inne pamiątki związane z pożarnictwem zbierane przez ostatnich kilkadziesiąt lat.